Polecam ją wszystkim, którzy zwątpili w umiejętności pisarskie i inwencję twórczą polskich fantastów. Jest doskonała, pełna głębi, artystycznie bogata, napisana z poczuciem humoru, inteligentna. Witam serdecznie w kolejnym odcinku recenzji czy coś w tym stylu. Ci, którzy są na moim kanale nie od dzisiaj, doskonale wiedzą, że ja wielkim fanem polskiej fantastyki nie jestem. Troszeczkę Pilipiuka, troszeczkę Jacka Piekary może. Co jest z tym krzesłem? Ale poza tym ogólnie nie za bardzo polską fantastykę mm, czytam. Natomiast książka, którą zajmiemy się dzisiaj, której dotyczy ten cytat, e, mogę stwierdzić, że ten cytat jest prawdziwy. Zwłaszcza ten fragment, którzy zwątpili w umiejętności pisarskie i inwencję twórczą polskich fantastów, ja troszeczkę zwątpiłem. Mowa o Achai Andrzeja Ziemiańskiego. Achaja Andrzeja Ziemiańskiego jest oczywiście, jak możecie się domyśleć, moim pierwszym kontaktem, e, tak naprawdę moim pierwszym kontaktem, no drugim, e, jeśli chodzi o taką klasykę, można powiedzieć, polskiej fantastyki. Jest też e, takim moim w sumie pierwszym kontaktem oczywiście tym bardziej z Andrzejem Ziemiańskim. Achaja ma trzy tomy. E, jeśli chodzi o pomnik cesarzowej, cesarzo, cesarzowej, cesarzowej Achai, e, jest to pięć tomów. Na razie skupimy się na Achai, bo nie wiem, czy pomnik, pewnie, pewnie pomnik też postaram się omówić, ale może nie będzie to w najbliższym czasie. To jest pierwszy tom, są trzy tomy, ja nie mam pozostałych na razie, ale na pewno je zakupię i na pewno je omówię, jeżeli będzie taka potrzeba, jeżeli coś tam mi dojdzie, czego nie omówiłem w tej recenzji. Achaja. Tą książką zajmiemy się, omówimy tą książkę na takiej zasadzie kilku punktów. Po pierwsze fabuła, po drugie bohaterowie, troszeczkę te dwa punkty zlepimy w całość, po trzecie styl i po czwarte ogół odbioru. E, a więc tak, e, jeśli chodzi o jeśli chodzi o, może jeszcze zanim zacznę, powiem, że też bardzo fajne, bo to jest z tego co wiem drugie wydanie Achai. O tej książce było bardzo głośno. To wydanie jest, parę lat temu było, czy tam paręnaście nawet, bo ta książka ponad dziesięć lat temu wyszła chyba w dwa tysiące piątym. Było niegłośno, dużo nagród y, zbierała Achaja.
I e, bardzo fajne jest to wydanie. Polecam, chyba nawet jednego ciężko jest do, do, do jakieś inne e, znaleźć. E, są tutaj ilustracje Dominika Bronieka. Chyba tak to się odmienia. Bardzo fajne ilustracje, fajne, lubię takie rozwiązania, bo wtedy mniej więcej widzimy właśnie, jak ci bohaterowie wyglądają, e, jeżeli kogoś wyobraźnia zawodzi, a mnie czasami potrafi zawieść wyobraźnia niestety. Ale zacznijmy już. Achaja. Po pierwsze fabuła, po pierwsze wątki. Obserwujemy trzy tak naprawdę wątki, gdzie mamy trzech tak naprawdę bohaterów głównych, dlatego ja ten jeden, dlatego te dwa punkty w jeden chciałem zamienić. Mamy wątek przede wszystkim Achai, która jest księżniczką, córką księcia Troi. Troi, nie takiej Troi tej z Iliady, czy tam z jakichś innych pierdół, tylko takiej Troi innej. Troszeczkę się to inaczej odmienia, no nieważne. W każdym razie jest ona tą taką księżniczką, jej matką jest rok młodsza, czyli ma czternaście lat, dziewczyna. Jej matką e, oczywiście e, tą, jak to się tam nazywało, no, e, przybraną, tak, macochą, e, przybraną matką <clears throat> jest dużo młodsza dziewczyna, która chce się jej pozbyć, ponieważ e, jest w ciąży i chce, żeby jej syn przejął, yy, przejął władzę po prostu po, po śmierci męża, czy tam następnym. Po prostu, żeby on był tak, żeby on był dziedzicem. Jeżeli Achaja, jeżeli by się tej Achai nie pozbyła, to najprawdopodobniej Achaja by zajęła miejsce na tronie. Dlatego chce się jej pozbyć i robi wszystko, żeby to osiągnąć. Achaja trafia do wojska. Tam dzieją się mnóstwo złych rzeczy. To jest naprawdę no, dosyć ciekawie to tam opisane. Masa różnych rzeczy, które e, Achaja tutaj musi e, przeciwstawić się tym rzeczom wszystkim. Niezbyt pozytywnym. Potem niewolnictwo. No nie będę już tam za dużo opowiadać, ale dużo złego. E, ale fajne jest to, że jednak cały czas chcemy śledzić ten wątek Achai. I to jest moim zdaniem wątek Achai jest zdecydowanie wątkiem najlepszym, słuchajcie. Jest to zdecydowanie wątek najlepszy, ze względu na to, że w ogóle postać Achai jest, myślę, że w tej książce najlepiej opisana, najlepiej rozbudowana. Chcemy tą Achaję podziwiać, chcemy wiedzieć, co się z nią wydarzy na najbliższej stronie. Drugi wątek, troszeczkę no jakby mniej ciekawy, mniej porywający, ale zdecydowanie chyba najbardziej ambitny, taki troszeczkę filozoficzny. To jest wątek wielkiego maga Mereditha, który, który w pewnym momencie dostaje misję od samego Boga, kimkolwiek on nie jest, by zabić wielkiego maga zakonu, zakonu magów, którzy tak naprawdę rządzą w jakiś sposób światem. No i tam się pojawiają, tam się pojawiają właśnie takie rozmyślenia na temat dobra i zła. Meredith, który, no tak jak powiedziałem, najbardziej rozbudowaną moim zdaniem postacią i którą faktycznie chcemy śledzić w tej książce, jest Achaja, zdecydowanie. Także no jakby jeśli chodzi o Mereditha czy Siriusa i Zana, no to powiedzmy sobie, że troszeczkę już te postacie są no jakby mniej ciekawie zrobione. Jakby wątek jeszcze tego maga Mereditha jest fajnie zrobiony, ale sam mag mnie jakoś bardzo nie przekonał. Tak tylko mówię. No i trzeci wątek, czyli wspomniany Zan i Sirius. Sirius, który jest rycerzem, bardzo szalonym rycerzem, i Zan, który staje się jego giermkiem. Tam między nimi jest spora różnica wieku, Zan jest dużo starszy. No i co? I oni ogólnie rabują, zarabiają pieniądze w sposób bardzo nieuczciwy. No aż w pewnym momencie chcą podszyć się pod księcia jednego z książąt Troi, bo ogólnie warto wspomnieć, że Troja ma różnych władców z różnych jakby dziedzin, troszeczkę jak ministrowie to działa, ja przynajmniej na takiej zasadzie sobie to skojarzyłem. Także próbuję, dlaczego chcą to zrobić? Ponieważ ten książę zaginął i plotka poszła, że on w ogóle jednak może żyć. On tak naprawdę umarł, dlatego on jego miejsce zajmuje, a oni się tam znali, więc no jest to jakby, no tam nie będę jakoś tego bardzo tłumaczyć, ale jest to wszystko wytłumaczone w książce bardzo przejrzyście. I też postać ta Siriusa, Zana, no są w miarę, w miarę ciekawe. Te wątki w pewnym momencie się wszystkie, znaczy może nie wszystkie, ale łączą się, więc to też nie jest tak, że przez książkę czytamy trzy wątki i zastanawiamy się, co one w ogóle nam dają. Ale tak jak powiedziałem, postać Siriusa, postać Zana nie jest jakby jakąś taką, takim jakim moim spełnieniem, można powiedzieć, marzeń, ale, ale no ten wątek jest chyba najsłabszy ze wszystkich. E, także, także tak to wygląda. Jeśli chodzi o styl, styl Ziemiańskiego jest stylem, akurat mi się bardzo łatwo czytało tą książkę, bardzo szybko ją przeczytałem, ponieważ skończyłem ją czytać wczoraj, mm, więc zajęło mi przeczytanie jej, nie wiem, chyba sześć dni, czy nawet pięć, no nieważne, mniejsza z tym. Ziemiański ma styl łatwy, bardzo taki, taki płynący, można powiedzieć. Płyniemy, czytając tą książkę, natomiast wielu ludzi może denerwować dużo, duża ilość bluzgów. Mnie osobiście nie denerwuje, bo, bo jakby jeżeli one są, jeżeli to się rzuca w oczy, że ktoś chce na siłę to zrobić, te, te, te bluzgi umieścić, no to faktycznie jest słabo, ale jeżeli widać, że ktoś mm, po prostu tworzy takie postacie, które muszą bluzgać, bo inaczej nie byłyby sobą, no to wtedy jest troszeczkę inna sytuacja, prawda?
No i dużo jest takich też wykrzykników, znaków zapytania podwójnych, potrójnych. W żadnej innej książce czegoś takiego ja nie spotkałem. To też może troszeczkę drażnić oczy. Natomiast mi ogólnie styl Ziemiańskiego podpasował. Uważam, że mimo tego, że jest czego się czepiać, w sensie, że takim, że ja jakby no się nie czepiam jakoś specjalnie, ale jest dużo takich yy, kruczków, które niektórym mogą nie spasować, więc jeżeli, bo polecam książkę bardzo, bardzo polecam książkę, nie tylko fanom polskiej fantastyki, ale każdemu. E, polecam tą e, książkę e, każdemu, bo jednak jeżeli nawet wam się nie spodoba ten styl i nie wciągnie was historia, mnie wciągnęła, to po prostu jeden tom, nie wiem, sprzeda się cokolwiek, nie kupować wszystkich trzech. Tak na wszelki wypadek. To jaka moja rada ode mnie, tak jak ja zrobiłem na przykład. Także to jeśli chodzi o styl, no jeśli chodzi o ogół odbioru, tak jak powiedziałem, ja tą książkę zjadłem. Bardzo mi się podobało to, że tak naprawdę te wszystkie wątki, wszystkie trzy wątki, które my przez em, cały czas obserwujemy, są mega otwarte. W sensie takim, że nie wiemy tak naprawdę, do czego ten bohater dąży. Mamy jakby jakąś tam fabułę zarysowaną, wiemy, co się może wydarzyć, ale tak naprawdę nie wiemy, co się ma wydarzyć. I, i to jest fajne i to jest, uważam, że bardzo dużą zaletą tej książki. Tak jak powiedziałem, to ma no dosyć, to jest chyba najgrubszy tom Achai, tam prawie siedemset stron, mały, znaczy duży druczek, mniejsze są strony, więc się szybko to czyta. Naprawdę bardzo fajnie napisana książka, trochę brutalności, trochę śmiechu, trochę dziwnych akcji, ale ogólnie książka bardzo, bardzo dobra, którą serdecznie polecam. To jeśli chodzi o Achaję, tak jak powiedziałem, może jeszcze y, się spotkamy z, z Achają, dru, drugą część trzeba będzie nagrać, ale to myślę, że naj, naj, najwcześniej w okolicach wakacji, kiedy skończę pozostałe dwa tomy. Ode mnie dzisiaj to by było na tyle. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Tam w górę, czyli w górę, tak. I do zobaczenia w następnym odcinku.